Fragment opowiadania Cześć stary autorstwa Marii Galiny w tłumaczeniu Sebastiana Markiewicza z antologii 9 opowiadań z obłędem w tle. Na progu stał <laughs> święty Mikołaj. Ubrany był w czerwony płaszcz z lamówką z owczego futra, miał czerwoną czapkę, czerwoną gębę i jeszcze czerwieńszy nos. Do tego worek. Otrzepując się, postawił go obok siebie na obtłuczonych płytkach podłogowych, tuż przy czubku buta, ogromnego białego w czerwone wzory. Mikołaj od razu nie spodobał się Siergiejowi Stiepanowiczowi, zwłaszcza że im dłużej owiewał go mokrego i rozgrzanego siny chłód z rozbitego okna na klatce schodowej, tym mniej kusiło go piwo w lodówce. Pomyłka! Siergiej Stiepanowicz spróbował zatrzasnąć drzwi, ale wór świętego Mikołaja jakby sam znalazł się pomiędzy drzwiami a futryną. Widocznie Mikołaj zgrabnie i dyskretnie podepchnął go ściętym czubkiem obrzydliwego buta. Nie zamawiałem cię. Ktoś pewnie pomylił adres. Albo ty sam, albo twoja firma. Czytał Mateusz Damięcki.
Można powiedzieć, że momentami jest fantasmagoryczne nawet. Są tam pewne postaci związane z Rosją, ale będące wytworem jakiejś takiej, czy to baśniowości, baśni, czy mitologii, to może za duże słowo. Ale myślę, że warto jest je przeczytać czytelnikowi, nawet takiemu, który Rosję zna pobieżnie albo wcale.